Cześć, witajcie. Ja jestem Reer i zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek z gry God of War Ragnarök. W poprzednim odcinku ten kretyn uciekł z domu i dostaliśmy się tutaj do Asgardu, musimy się wspinać po tym wielkim murze. Dokąd zostaliśmy przyłapani. A teraz chyba będziemy zaprowadzeni do Odyna. Także zaczynajmy.
A teraz podziwiaj splendor Asgardu. To rzadki widok dla obcych. Zwłaszcza gigantów. O, już się napodziwiałem. Podwaliny cywilizacji dziewięciu światów to dla ciebie nic ciekawego. Aha.
O, nie, podziwiam.
Ech, zadaj już te swoje pytania.
Skąd wiedziałeś, że jakieś mam?
To moja praca. Pytaj dalej.
Co właściwie nią jest?
Bronię ukochanego świata przed kłopotami.
Sądzisz, że sprawię kłopoty? Nie znasz mnie.
Już widzę, że bardzo chcesz udowodnić swoją wartość. Za bardzo. Pewnie przez dominujący nad tobą autorytet, któremu nigdy nie dorównasz.
Nieźle trafiłeś.
Powiedziałbym także, że jesteś arogancki, samolubny i impulsywny.
Ledwie mnie poznałeś. Pomagam innym.
A, jesteś tu, żeby pomagać innym. Nie, nie. Jesteś tu, żeby pomóc sobie. By manipulować i kłamać, byle tylko dostać to, czego chcesz. Wiem, że jesteś młody. Głos pewnie obniżył ci się po drodze na górę, <laughs> ale masz naprawdę niepokojącego ducha. Jesteś chaosem we wdzianku łucznika. Patrzę, jak ruszasz ustami i widzę miasta stojące w płomieniach. Twoja obecność w Asgardzie nie przyniesie nic dobrego. Mimo wszystko, jeżeli jesteś tu, żeby pomóc Wszechojcu i nie masz zdradzieckich zamiarów, to chyba czyni nas sojusznikami. Gultopr, kto mnie bardzo kocha? Kto mnie bardzo kocha?
Co to jest?
Wow! Prawie tak imponujące jak smok Baldura.
Baldur to akurat miał przywilej nie przejmowania się ogniem. Ja je rozpracowuję. Ujarzmiam jak należy.
Wow, to wszystko Asowie? Bogowie?
Co? Myślisz, że wszyscy Asowie są bogami?
Skjoldr mówił, że tylko...
A! Cóż, skoro tak mówi Skjoldr, kimkolwiek jest, najwyraźniej zna się na asach lepiej niż as, z którym właśnie rozmawiasz.
Nie wiesz o naszej kulturze nic a nic, co?
Wiem bardzo dużo. Wiem, że mur zbudował gigant.
Gigant zbudował mur powstrzymujący gigantów?
Hrimthur, syn Tamura. Znam całą historię.
Czyżby? Wprost nie mogę się doczekać twoich rewizjonistycznych opowieści o architekturze Asgardu.
Czy to pałac Odyna?
Pałac? Myślisz, że Wszechojciec musi puszyć się niczym jakiś śmiertelny wataszka?
Cóż, chyba nie.
To wielki dom, który Wszechojciec zbudował własnymi rękoma. Przykro mi, jeśli cię to rozczarowuje. Widzisz, prawdziwa potęga nie potrzebuje przechwałek. Ujawnia się we właściwym momencie. Nie sądzisz?
Ej! Wow!
Hej, hełmy! Przyprowadziłem wam cel do ćwiczeń.
Mieliśmy iść do Odyna!
Widzisz, problem jest taki, ty masz zdradzieckie zamiary, więc nie dopuszczę cię nigdzie w pobliżu Wszechojca. O, bardzo ładnie. Kiedy się na ciebie patrzy, aż dziw bierze, że Jotunowie przegrali każdą wojnę, w której brali udział.
Ja to dziad złamany.
No dalej, Loki! Pokaż, co potrafisz. Cóż, to było nużące. Kolej na mnie.
Chcesz, żeby Wszechojciec czekał?
Prawda?
Śmieszna sprawa. Tak, właśnie tego chcę. Bardzo, ale to bardzo chcę. Ho, zwinny ruch! W końcu się obudziłem. Ha! To twój popisowy numer? Nie rozśmieszaj mnie! Leżeć.
I tak zobaczę się z Odynem!
Będziesz go oglądał. Grochu.
Co? To nie ma sensu!
O nie! Strzały! Przerażające! O! O! To ma być wszystko? Tylko tyle chcesz mi pokazać, Jotunie? O! O!
Wow. Muszę ci powiedzieć, Loki, że jestem niesamowicie zawiedziony. Może lepiej się nie podnoś. Świetnie.
Uuu.
Zostaw go. Chcesz czy nie, jest gościem Wszechojca.
Tak czułem, że tu jesteś.
Zrób jeszcze krok, a naprawdę pożałujesz.
Doprawdy? A jak zamierzasz mnie powstrzymać?
Popatrz mi w oczy. Sam mi powiedz.
Jesteś chory.
Jak wy wszyscy.
Loki! Dotarłeś! Jestem zaszczycony. Widzę, że poznałeś Heimdala. Potrafi czytać w myślach.
Chłopak to oszust, wszechojcze.
Ten oto młodzieniec, mój miły gość, jest cały w błocie. Wyjaśnisz mi to?
On chce cię zdradzić.
To prawda, Loki? Taki z ciebie szachraj? Droczę się z tobą. Oczywiście, że chce mnie zdradzić. Heimdalu. Po co by tu przychodził? Nie ma powodu, żeby mi ufać. Jeszcze. Ale ma wiele ważnych pytań. A ja znam jeszcze więcej odpowiedzi. A ty tu czego? Możesz iść. Już.
Z chęcią.
A ty idź się umyć.
Wszechojcze.
No nie. Jachafa. Heimdalu, możesz wyluzować? Zamierzałeś wparować tu i z marszu mnie zabić? Widzisz? Co to dla ciebie za mało? Spływaj stąd! <laughs> Daję w kość, wiem. Jest wnikliwy, ale czasami zapominam myśleć. Wiesz? Hej, robota na mnie czeka. Chodź. To jak twój ojciec zareagował na wieść o tym, że przyjąłeś moje zaproszenie?
Lepiej nie rozmawiajmy o moim ojcu.
Aż tak? <laughs> Nie, żebym się dziwił. Moja była żona i niezadowolony pracownik raczej nie przekazali mu obiektywnej prawdy. Ale ty jesteś ciekawy, otwarty. To się liczy.
Christ, Mist, nie przeszkadzajcie sobie, mnie tu nie ma. Jeśli mogę być z tobą szczery, Loki, masz szczęście, że nie wycofałem propozycji, kiedy uwolniłeś Tyra. Ale jego towarzystwo to wystarczająca kara, czyż nie? <laughs> Mimir przynajmniej nie stracił poczucia humoru. Ale wiesz, to wszystko już przeszłość. Wolę patrzeć w przyszłość. Ej, ej! Macie ich szkolić, a nie skracać o głowy. Celujcie poniżej karku, dobra? Tak się zabawiacie, kiedy mnie tu nie ma?
Wszechojcze, możesz pobłogosławić Einherjerów.
Królowo Gna? Od tego tu jestem, prawda?
Walkirie mają nową królową.
Ci Einherjerzy to świetni żołnierze, ale wychodzą z Walhali jacyś tacy splątani. Staram się im pomóc, przypomnieć, kim byli za życia. To istotne. Nie sądzisz? Poczucie tożsamości nadaje wszystkiemu sens. Mun Finafn Hrothgar. Mun Finafn Gorm. Mun Finafn Jana.
Aha.
Dobra, do dzieła. A, księgi, dobrze. Są dla niego. Lubisz czytać, jak mniemam. To tylko kilka pozycji z mojego własnego zbioru.
Dzięki.
Jorgen, mam nadzieję, że nie użyłeś grzybów.
Słuchaj, doceniam propozycję, ale nie jestem pewny, czego ode mnie oczekujesz.
Na razie tylko sobie zwiedzasz, Loki. Wszystko po kolei. Spokojnie, Karl.
Ale z całym szacunkiem, musisz coś wiedzieć. Przyszedłem się uczyć, nie służyć.
Wcale nie potrzebuję więcej służby. Szukam kogoś ambitnego, ciekawego świata, kto przejmie inicjatywę. Dobrze wygląda. To potrawka.
Czemu ja? Bo jestem półgigantem?
No i co? Thor też. Erlend, nie zasypiaj, dobrze?
Dobrze, ale...
Słuchaj, nie nakręcaj się. Mam pewien projekt, który może cię zainteresować. To szansa na zdobycie wiedzy. Dla nas obu.
Co z moją rodziną, przyjaciółmi? Muszę wiedzieć, że nikt nie ucierpi.
Dlaczego mieliby ucierpieć? Przecież od samego początku proszę o rozejm. Nie pamiętasz? Słuchaj, teraz jesteś tu, nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Twój pokój jest blisko.
Mój pokój?
Tak, o tutaj. Możesz do niego przychodzić, brać co chcesz i rozglądać się do woli. Nie jesteś moim więźniem. A co najważniejsze, ja nie jestem twoim ojcem.
Wszechojcze, mamy pewien problem.
Sif! Nie przywitałaś się z nowym gościem. Oto nasz Loki.
To on? Tutaj? W naszym domu. Cudownie.
Moja dyplomatka. W Nowym Midgardzie wszystko gra?
Uchodźcom nic nie jest. Problem dotyczy krasnoludów. Wrócił sam wiesz kto.
Jak zwykle coś.
Voldemort?
Odłóż te książki, przed nami kolejny przystanek.
Jasne.
Voldemort powrócił?
No dobra, przybyłem. Gdzie on jest?
On, tam, przechodzi. Panie.
Szefie, szmat czasu. Jaki mamy problem?
Żaden, jeśli chcesz zbudować nieprzewidywalny chłam.
Zatwierdziłem te schematy osobiście i to już dość dawno temu. Szczerze mówiąc, lubisz być wrzodem na dupie, tak dla zasady.
Kim jest dzieciak? Szkolisz złodziei?
Wiesz co, Durlinie? Cuchniesz tanim miodem i jak na razie jest to najmniejsza z twoich wad. A teraz słuchajcie. To mówię ja, wasza cała gospodarka. Wiedzcie, że darzę was zaufaniem. Wierzę, że dostarczycie te maszyny zgodnie z harmonogramem, kosztorysem i oczywiście przepisami BHP. Krasnoludy jak dotąd mnie nie zawiodły i nigdy nie zawiodą. Jasne? Dobrze. Biurokraci. Dobrze, synu, dam ci trochę odetchnąć. Kiedy będziesz gotów na poszukiwanie odpowiedzi, zajrzyj do mojego gabinetu. A, i przebierz się, jeśli chcesz.
Co to w ogóle było?
Niezłe wyposażenie. Co ulepszyć?
Okay, czy tutaj mamy strój asów? Okej.
Mógłbym to przymierzyć. Zawsze to mniej błota. Tak! Wow, to się przyda.
Okay, zobaczmy, jak wygląda strój asów. No dobra, to idziemy dalej.
Wow!
Loki, tak? Muszę przyznać, że doceniam tę ironię losu. To jego pokój, wiesz?
Jego?
Mojego brata.
Brata?
Modiego.
A, tego brata. Serio? Nie miałem pojęcia.
Aha.
Czy co to jest córka Thora?
A teraz jest twój. Miłego. Trittor Zotir.
Jak?
Spokojnie. Dość nisko ustawił poprzeczkę. Lepiej nam bez niego, Loki. Wierz mi. Chodź ze mną.
Nie zapomnij miecza.
A ktoś to posprząta.
No więc, co to za miecz?
Nowy, jedyny taki. Ojciec dał mi go do treningu Walkirii.
Zostaniesz walkirią?
Masz chwilę? Opowiem ci. Akurat szłam do wielkiej sali, ale jeśli musisz pracować, do gabinetu dziadka zejdziesz po tych schodach.
No okej, no to opowiedz nam.
Jak się zostaje walkirią?
No więc najpierw ostro się trenuje, potem się czeka, aż dziadek to zauważy, a potem się liczy, że on i tata przekonają mamę.
Wiesz, razem z ojcem spotkaliśmy wiele walkirii.
Co? Jak to? Gdzie? Obiecaj, że mi opowiesz.
Obiecuję.
Matko, poznałaś Lokiego?
Ach, jeszcze ciebie w to wciągnął?
Wciągnął w co? Staram się być miła. To nie właśnie dyplomacja?
Rozumiesz, kto to jest, prawda? Co zrobił jego ojciec? Dlaczego on go tu chce?
Mamo, daj spokój, robisz mi wstyd.
Wrócimy do tego później.
Co, to już tyle historii?
Przepraszam za nią. Ech, te mamy. To chcesz się jeszcze porozglądać, czy musisz się zabierać do pracy?
Miodem.
Nie no, możemy jeszcze połazić chwilę.
Normalnie jakby był zepsuty.
Nic się nie psuje. Przestań wymyślać.
Nie wymyślam. To ty tu wymyślasz.
Ale już więcej nic nam nie powiesz? Ej.
Stale na kogoś
Dobra.
Tak to już jest, jak się ma oczy.
Słuchaj, cokolwiek dziadek każe ci robić, pamiętaj, to twoja szansa, by się wykazać.
To było chyba tutaj w prawo, prawda?
Niektórzy z nas marzą tylko o tym.
A, tak. Spróbuję zrobić coś dobrego.
Dziwnie tutaj.
To na razie.
Tak, rozumiem. Tak. Widzisz, jak kiwam głową, przecież mówię, że rozumiem. <laughs> Aha. Tak? Tak, dobrze. Mhm. Widzisz, nie dajesz mi dojść do słowa. Nie, Huginie, nie mam brudnych uszu. Musisz przestać krakać i wysłuchać mnie, bo wiesz, że i tak to powiem.
Ja tylko patrzyłem.
Na tę starość? Mam ją odkąd... Nie pamiętam.
<laughs> Masz jakieś imię?
Ingrid.
Serio?
A co tam? Bierz, skoro ci się podoba.
Poważnie?
Niech to będzie twoja premia.
Dziękuję. Jest świetny.
A mówią, że jestem taki zły. Przejdźmy się.
A czy nie drugi identyczny ma Freya?
Nie ma za co.
Wszyscy mnie źle zrozumieli. Myślisz, że pragnę wojny? Albo władzy, bogactwa? Nie. Nigdy w życiu. Wiesz, co mną kieruje? Czego naprawdę chcę? Odpowiedzi. Tak samo jak ty. Widzisz, śmiertelni mają łatwiej. Gdy zastanawiają się nad sensem życia, zwracają się do nas, byśmy im go znaleźli. Jak trwoga to do Boga. <laughs> Obaj wiemy, że to ściema. A jeśli my mamy pytania, po co tu jesteśmy? Żeby nadawać sens ich życiu, nie wiedząc, dlaczego istniejemy? Nie! Stać nas na więcej. I znalazłem na to dowód.
Co to jest?
Moja motywacja. Czujesz to, co?
To jakby wiedza. Prawda.
Cała prawda. I odpowiedzi. Możemy odkryć, co tu robimy, jak zmienić nasze losy, jak powstrzymać Ragnarök, a nawet ocalić naszych bliskich.
Jak?
Trafiłem na to w młodości. Przez wiele lat prowadziłem badania i sprawdzałem każdy możliwy trop. Aż w końcu znalazłem, czego szukałem. Widzisz? Ta sama mistyczna energia.
Otworzyło się. Nie możemy tam zajrzeć?
Raczej bym nie radził.
Po co nam ta maska?
Umiesz odczytać te napisy?
Nie pochodzą z tych światów. Spalone obsydiani spita. Ze spalonej ziemi, obsydianowej iskry i pola nigdy nie stoczonych bitew.
Jesteś pewny? Jeśli tak, to wiem, co to oznacza.
Co takiego?
Jeśli mi pomożesz, sam zobaczysz. Nie musisz zabijać, nie musisz zdradzać ojca, ani siebie. Zgodź się! Wiem, że czułeś to, co ja. Odpowiedzi czekają, trzeba je wyrwać. W końcu przetłumaczyłeś to bez najmniejszego trudu.
Jeśli się zgodzę, co dalej?
Thor! Chodź tutaj!
Wszechojcze?
Nie rób tak! Trzeba pójść tym tropem. Zabierz to i tego przyczajonego tura. I spróbuj coś znaleźć.
Niczego nie obiecuję.
Nonsens. Powodzenia. A ty? Nie wyżywaj się na nim, jasne?
Muspelheim? Tu jest reszta maski?
Tu nas przysłał Wszechojciec. Jak myślisz? Tylko weź to i zrób, co masz zrobić.
Czyli gdzie my idziemy?
Skąd mam kurwa wiedzieć? Wszechojciec uważa, że wiesz, co robić. Więc zrób to.
Dobrze, więc to zrobimy, ale to już w kolejnym odcinku. Także dzięki bardzo, że byliście, dzięki bardzo, że oglądacie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo zachęcam do subskrypcji. Grał dla Was Reer, trzymajcie się i cześć.